Autostopem wyruszyliśmy z Warszawy do Złote Piaski w Bułgarii. W Rumunii już polegliśmy, bo nie było tam samochodów. Musieliśmy na gapę jechać pociągiem, ale daliśmy radę.
Przy Palmie nie ma ładnych plaż, jest syf.
Nie, a ta po lewej stronie co płynęliśmy? Ostatnio jachtem.
No ale to nie jest przy Palmie.
No to, ale to jest od Palmy w lewo, nie do Andratx, tylko w drugą stronę.
Tak, jachtem w lewo od Palmy. Pamiętajcie, tą plażę mój mąż poleca. Kochani, dziś odcinek Q&A. Jakiś czas temu zostawiłam Wam okienko, w którym mogliście wpisywać pytanka do nas. Q&A ma temat wakacyjny, więc no cóż, dziś odpowiadamy. I tak jak powiedziałam, to odpowiadam razem z mężem. Super, że jesteś. Good job! Już dobrze, już dobrze.
Wow. Widziałaś te pytania przedtem?
Nie. Teraz będziemy zaskakiwani.
A, to dobrze.
Teraz się trzymaj.
Okej.
Zapnij pas. Fasten your seatbelt. Let's go. <laughs> Kłócimy się najczęściej na wakacjach o to, że ja zrobiłam plan i on jest super naszpikowany atrakcjami, a mój mąż nie chce, bo jest zmęczony. No jak na wakacjach można być zmęczony?
To normalnie można być zmęczonym. To z tobą można być zmęczonym, ponieważ twój plan wakacyjny wygląda tak. Action, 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 action.
No właśnie.
A ja chciałbym mieć wakacje. Ja po powrocie z wakacji muszę mieć odpoczynek. Po powrocie z tobą z wakacji. I to jest problem.
A z kim nie musisz mieć odpoczynku? <laughs> Po powrocie z wakacji z kim nie musisz mieć odpoczynku?
Ach, zmieńmy następne, proszę.
Jeżeli chodzi o moje pakowanie na wakacje, to po pierwsze już jestem nauczona doświadczeniem, że im mniej torebek zabranych ze sobą, tym lepiej, więc właściwie staram się wziąć jedną dużą torbę, która jest taką torbą plażową, plus jedną małą torebeczkę, taką bardziej powiedzmy sobie elegancką, albo do miasta, albo na kolację, więc zminimalizowałam branie torebek do absolutnego minimum i tą mniejszą drogą zazwyczaj wkładam w większą drogą, którą biorę ze sobą do samolotu, bo jest moją torbą podręczną.
Jako podręczny.
Nie wkładam drogich torebek do bagażu, no bo bałabym się kradzieży. Tak samo drogiej biżuterii, to mam zawsze ze sobą. Natomiast jeżeli chodzi o buty, nie no, buty wkładam do walizki. Mężu, a Ty ile torebek bierzesz ze sobą na wakacje?
Na przykład ja wszystkie rzeczy jakby droższe, które mają jakąś wartość, to może być na przykład, nie wiem, aparat fotograficzny, kamera, obojętne co, biorę zegarek do podręcznego, ponieważ to zdarza się, że walizki giną, zdarza się,
Drogocenne? Zegarek. A ubezpieczenie nie obejmie tak wysokiego budżetu, nie?
tak jest, takiego budżetu i ja jakby tutaj nauczony doświadczeniem swoim, innych, zabieram to w bagażu podręcznym.
Tak wysokiej kwoty.
Very good, me like it. <laughs> Thank you. <laughs> And you? <laughs>
Gott sei Dank, ich spreche Deutsch.
O, dokładnie. Babilon. Jeśli chodzi o mnie, to ja marzę o jakiejś takiej wyprawie, wycieczce, która nie byłaby leżeniem na luksusowej plaży w pięknym hotelu, tylko mi się marzy przygoda. Ale mojemu mężowi zdecydowanie nie.
Ja mam za sobą namiot. Za młodych czasów dużo podróżowałem z namiotem, w namiocie, autostopem. Ja potrafiłem w wieku lat 16 ze starszymi kolegami, którzy mieli nade mną opiekę,
<laughs> Wyobrażam sobie tą opiekę.
autostopem wyruszyliśmy z Warszawy do Złote Piaski w Bułgarii. W Rumunii już polegliśmy, bo nie było tam samochodów. Musieliśmy na gapę jechać pociągiem, ale daliśmy radę.
I co? I od tamtej pory już nie chcesz namiotów?
Powiem tak, że tak jak wspominałem, ja w namiocie przeżyłem bardzo dużo na Mazurach, z kolegami, tak dalej. Dla mnie spartańskie warunki nie.
Okej.
Absolutnie nie. W pewnym wieku największy luksus to już nie jest dobrodziejstwo, to jest obowiązek.
Okej. No to ja jeszcze w tym wieku nie jestem.
Gott sei Dank.
Gott sei Dank.
Nie, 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 nie ma takiej szansy, żebym ja jechał.
Nie, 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 tak. Dlatego ja pojadę na tą wycieczkę, tylko po prostu nie z nim.
Chociaż zaskoczyłaś mnie, bo byliśmy w namiocie, w tym, jak to się nazywa?
Przy Energylandii.
Przy Energylandii i to był psa.
Namiot z jacuzzi.
Tak! I to proszę bardzo.
A!
Jeżeli to jest namiot z jacuzzi, jak to się nazywało to?
Z jacuzzi, klimatyzacją.
Byliśmy zacją, z kuchnią, lodówką, telewizorem.
Tak.
Łóżko nie było wodne, ale okej.
Tylko to już się nazywa glamping, a nie camping. <laughs>
Nie, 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 to był namiot.
Tak, tak.
Ale to był, słuchajcie, namiot.
Czaderski.
Podobno takie namioty są w Afryce w tych lodżach.
No właśnie i teraz na safari się wybieramy.
Jak będzie tak, to ja tak.
Tak, dobrze.
To ja tak, tak.
Tak. Jest dla nas jeszcze szansa.
I to są takie spartańskie warunki, w których mogę żyć.
Które mogę przyjąć.
I oczywiście śniadanie serwowane rano, tak dalej, tak dalej.
Weźmiesz na klatę. Tak. Taka Sparta wchodzi w grę.
Jajeczniczka to tak, tak, wtedy ja tak.
O! <laughs> Nie wiem, nie liczyłam, a mój mąż na pewno nie chce pamiętać. <laughs> Ale jeżeli miałabym powiedzieć gdzie, to zapewne któryś z hoteli na Malediwach, bo na Malediwach jednak podobają mi się te najdroższe.
Seszele? Seszele też.
Albo Seszele też. No dobrze, no na któryś wydaliśmy naprawdę dużo pieniędzy. Ale i tak droższe są wakacje na jachcie. Już, już, to jest koniec odpowiedzi na to pytanie. Nie drążmy tego tematu. Ja chcę doczekać z moim mężem końca tego wywiadu, przynajmniej bez kłótni.
A ja nie chcę pamiętać tych drogich tych.
Tak.
Nie, puśćmy to w niepamięć. Było, minęło.
Było, minęło, następne za miesiąc. <laughs> I to jest super trudne pytanie.
Jeździć do końca życia w jedno...
Czyli zamieszkać gdzieś właściwie. A nie, jeździć na wakacje.
Nie, nie, jeździć na wakacje. Ja wiem.
No to gdzie?
Majorka. Zupełnie szczerze, ponieważ to jest tak jak nie lubię wakacji lądowych w Hiszpanii, kiedy kiedyś kochałem je.
Hiszpanii ogólnie nie lubisz.
Lubię. Ja, posłuchaj, zanim ty byłaś na świecie, to już jeździłem do Hiszpanii. I kochałem Hiszpanię, ale Hiszpania lądowa dla mnie się mega popsuła i ze względu na bezpieczeństwo.
Ale już nie lubisz.
Ja jestem osobą jednak przezorną, która czyta, widzi, co się dzieje i słyszy i nie lubię wystawiać się na niebezpieczeństwa. Dlatego Majorka, Majorka i jeszcze raz Majorka. Najlepsze miejsce na świecie, w które bym chciał jeździć zawsze. Bo nie chciałem, kocham Dubaj, ale wyobrażasz sobie zawsze jeździć do Dubaju? Nie ma szans.
Nie, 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 nie.
Malediwy?
Dubaj jest też świetnym portem przeładunkowym.
Nie, ale to jest jedno miejsce, do którego chcesz latać.
Tak, tak. No to ja nie mogę podjąć tej decyzji.
Podjąłem za ciebie.
Okej. Sam.
Sam. No to na pewno są to no, sama Palma, ta część wyspy. Tutaj, gdzie jest Andratx, tu, gdzie jest Puerto, jak to się nazywa, Banos?
Puerto Portals.
Portals. Banos to jest w tym. To są te, poza tym jest dużo dzikich plaży. No nie znam ich nazw.
Właśnie ciężko nam o nazwę, ale tak naprawdę Majorka ma mnóstwo przepięknych takich plaż, do których można dopłynąć sobie łódeczką.
Ale to też pamiętaj, że z jednej strony masz klify.
Jakby te plaże, które powiedziałeś przy Palmie, są najbrzydszymi plażami.
To
W sensie przy Palmie nie ma ładnych plaż, jest syf.
nie, a ta po lewej stronie co płynęliśmy? Ostatnio jachtem?
No ale to nie jest przy Palmie.
No to, ale to jest od Palmy w lewo, nie do Andratx, tylko w drugą stronę.
Tak, jachtem w lewo od Palmy. Pamiętajcie, tą plażę mój mąż poleca. Jeżeli chodzi o wybór hoteli, to korzystamy z rekomendacji albo naszych znajomych, albo no ja potrafię przeczesać cały internet szukając jakichś fajnych miejsc, ale korzystamy przede wszystkim z rekomendacji takiej konsjerż turystycznej, którą mamy w Niemczech, tak? To jest jedna osoba, a drugą osobą w Polsce, którą ja bardzo cenię, jest Janusz Gałka, który ma taką swoją agencję, która obsługuje klientów takich właśnie indywidualnych, szyjąc te wakacje na miarę.
Tak.
I jakby korzystam z rekomendacji osób, które były i widziały, a nie tylko widziały w internecie.
Znajdź idealną suknię dla siebie w moim Concept Store. Umów wizytę już dziś.
No, ja mam poczucie...
No ale to jest, zależy z dzieckiem, zależy w jakim wieku.
Zależy, tak, to jest strategiczne pytanie.
To jest zasadnicza.
Natomiast no jednak iPad to jest w ogóle super sprawa.
Bajki, bajki, bajki.
Dziecko może sobie ściągnąć bajki albo może sobie wgrać różnego rodzaju gry i ten iPad jest naprawdę wspaniałym zabijaczem czasu. Jeszcze jak Chris był mniejszy i z iPadem tak bardzo nie, no to faktycznie wtedy jego ulubione zabawki, różnego rodzaju do rysowania, do malowania, ale też polecamy nie takie, żeby brać tam kredki i te kolorowanki faktycznie, tylko na przykład takie, nie pamiętam jak to się nazywa, że takim pisaczkiem sobie rysujesz na tym i potem zmazujesz i na nowo, żeby dziecko nie ubrudziło siebie, fotela i wszystkiego. Wiesz, co mam na myśli?
Ale ogólnie to troszeczkę się tak, jak ty na to pytanie, to jest trudne pytanie, bo to jest zależy, jakie dziecko są.
Chris to miał.
Niekiedy dzieci bardzo źle znoszą loty, szczególnie start i tak dalej. Z moim...
Ale chodzi o wielogodzinny lot.
Tak, ale wiele godzin...
Co robić przez wiele godzin?
Co robić, jak dziecko ci płacze? Mieliśmy to już. Są dzieci, które nie jakby, no, lot dla nich to jest koszmar. I takim na przykład, ja pamiętam, że miałem lot do Maroko z moim starszym synem, który nie wiem, czy zatkały mu się uszka, czy coś się stało, gdzie on wył cały lot. I to jest nie tylko koszmar dla rodziców, ale też koszmar dla innych pasażerów. I człowiek nie jest w stanie nic zrobić. Nic. I tu ani iPad nie pomógł, ani wtedy on był jeszcze za mały na iPada.
No.
Ale to są dzieci, które no, zależy. Nasz Chris to jest najlepszy podróżnik świata. Jak był mały, to on spał w trakcie lotu, dawało mu się ta muzyczka, jak ta muzyczka
Jak tylko włączyło się... Nie, on od silników samolotu usypiał.
samolotu, ale też miał tego taką tą Lalilo, Alilo, króliczko Alilo i on spał.
Szum. A, Alilo! Alilo, króliczka Alilo.
On do samochodu wsiada, śpi, w samolocie śpi i nie było problemów. Teraz jest starszy, ogląda bajki, on musi mieć tylko jedną rzecz, tak.
Ogląda bajki. Miał czas, kiedy rysował, miał książeczki, różne rzeczy przechodziliśmy.
On nie lubi w pierwszym rzędzie siedzieć, nienawidzi.
On mówi do mnie tylko, mamo, proszę tylko nie kupuj mi tej pierwszej klasy.
Tak, pierwszy rząd oczywiście.
<laughs>
I musi być przy oknie. I tak jest, on wtedy siada i dziecka nie ma. Ale to jest idealny podróżnik.
Tak.
Ale są, tak jak ostatnio rzecz wracaliśmy, dzieci płakały. No i tu rodzice nic nie zrobią. No, można zabawiać, cuda na kiju, no.
Ale iPad ogólnie w większości daje radę.
Tak, takie mamy czasy. A to wiemy.
O, dużo. Opowiadaj.
To jest Boże, tam gdzie tak długo się leci. Bora Bora?
<laughs> Tak.
To jest to. Później tam, gdzie ty chcesz, to jest Antarktyda, gdzie ja nie muszę.
Czyli...
Ja wiem, że wiesz, w chłodnym to lepiej się człowiek konserwuje, no ale no jakoś nie.
No, jakoś chyba trzeba polecieć. <laughs>
Nie chcę tej Antarktydy.
Antarktyda albo Arktyka, w ogóle mnie trochę Skandynawia zaczyna kręcić pod kątem fiordy.
Tak. Dobrze, to jestem bardziej, bo ja wszystkie te filmy o wikingach uwielbiam i chciałbym to zobaczyć.
O, no to Skandynawia. Marzy mi się Skandynawia, ale z helikoptera.
Skandynawia.
Poza tym mnie się marzy Skandynawia, bo tam te wszystkie zimne morza są i dobre owoce morza są.
Ale wiesz, że Skandynawia to może być tak trochę z plecakiem, troszkę tak bardziej.
No.
Tak?
Jeżeli miałbym już Skandynawię przeżyć, to raczej nie chodząc, to raczej taki, wiesz, Wohnmobil, czy jak to jest taki ten kamperem.
No. Chodząc, góry. Kamperem? Chcesz jechać kamperem?
Tak.
Pojedziesz kamperem?
Ja mogę kamperem jechać pod warunkiem, że będzie miał minimum 8 metrów długości. Jacuzzi i jeszcze parę innych rzeczy. To żart. Nie, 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 to był żart.
Jezus Maria, nie wierzę.
Ale kamperem tak, bo uważam, że kamper to jest rzecz wow, wow, wow.
Robimy. To jest przygoda.
Ja też swego czasu jeździłem takim pseudo-kamperem, bo nie miałem wtedy kasy jako młody człowiek.
A możemy bez kampera i po prostu takie wycieczki mieć?
Nie, nie kamperem. Nie ma szans.
A nie możemy...
Jeżeli chcesz, to kamperem. Ja po pierwsze lubię duże...
A helikopterem?
Nie mam własnego.
Ale wynajmiemy?
Nie.
Dlaczego?
Bo drogo.
<laughs> Wszystko się sprowadza do pieniędzy.
Kamperem. Kamperem.
Dobra, okej.
Ktoś musi oszczędzać.
Nie no, mój mąż cały rok robi formę na lato. Nawet w lato jeszcze ją ciągle robi.
Posłuchajcie, to jest tak. Mam od mojej żony zalecenie, wiesz?
Tak? Jakie?
Jak ciebie poznałem, tak ona mi mówi, to nie miałeś brzucha. Teraz tak, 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 tak.
Miałeś mięśnie na brzuchu, miałeś buły bicki, twoje takie zdjęcie w rozpiętej koszulce na rolkach, ja to pamiętam do dziś.
Ja też to pamiętam, mam to zdjęcie. Ja sobie powieszę je.
Wspomnienie, nie?
A teraz jak ja robię formę, to wygląda tak. Dzisiaj mamy kolację z tą osobą, jutro mamy kolację z tą. Teraz lecimy na weekend do Londynu. W przyszłym tygodniu też jesteśmy w Londynie. I tak, ta restauracja jest na lunch, ta restauracja jest na kolację. Tutaj mamy spotkanie z tymi.
A w międzyczasie ile kilometrów chodzenia?
I teraz tak. Jeszcze raz, gdyby nie to chodzenie, to wyglądałbym jak ten grubszy Flip i Flap. Który to był grubszy?
Nie wiem.
Flip czy Flap? Już nie pamiętam. Taki bym był. Jak tu zrobić formę, jeżeli człowiek cały czas tylko je?
Ta moja wina, moja wina.
Co weekend to jest jedzenie, lunch, to, tam.
Tak, nie daj Boże jeść.
Nie.
A nie daj Boże go do głodu doprowadzić. Wiecie, jest jakiś wkurzony, jak jest głodny. Nie do wytrzymania. Ale wiadomo.
To jest takie robienie formy. Ja się staram robić formę, a moja żona mi ją psuje.
Tak. Czy ja robię formę na lato? Staram się... Nie chcę doprowadzić do sytuacji, że nie wiem, zimą na przykład tyję i potem muszę chudnąć na lato. Wolę w miarę mieć sylwetkę pod kontrolą przez cały rok, żeby nie robić takich drastycznych skoków. Ale czy jakoś specjalnie o nią dbam, czy walczę? No nie, staram się zachować jakiś taki balans, równowagę, ale ja też lubię jeść, widać, ale lubię jeść, no lubię.
I to widać, że nie dbasz, widać.
Więc staram się przez cały rok jakoś tak się w miarę trzymać.
No kurde, no ciężko jest mi właściwie, bo lubię jeść, ale potem jak widzę, że przytyłam, to staram się trochę mniej jeść, ale to nie jest tak, że się jakoś mega ograniczam, bo lubię słodycze. No, ze mną to jest trudny temat.
Inaczej, mając taką przemianę materii, jaką ty masz, nie trzeba nic robić. Można jeść, jeść, jeść słodycze i dalej ma się świetną formę, tak jak ty. U mnie to jest co innego. Niestety w pewnym wieku jedzenie, jedzenie, jedzenie prowadzi do tego, że tu, du, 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 człowiek wszerz idzie.
Nie, no ja też tyję. Ale potem jak zobaczę, że przytyłam, bo tam widzę to po spodniach na przykład, no to wtedy mówię, dobra, dobra, muszę się trochę więcej poruszać, ale nie to, że lecę na siłownię, tylko wtedy sobie myślę, dobra, to może zaprowadzę dziecko do szkoły spacerem, to już 1,5 kilometra w jedną stronę, półtora w drugą. Po prostu troszkę zrobię jakieś takie aktywności.
Inaczej, powiem Ci zupełnie szczerze, my nie mamy żadnego problemu, żeby dużo chodzić, ponieważ Mokotów jest od 2 lat rozkopany i lepiej chodzić niż jeździć.
Troszkę pochodzę na tenisa. Tak.
Więc o co chodzi? To dziękujemy, panie prezydencie, dziękujemy za rozkopanie, bo to jest mega zdrowe.
Więc miasto stołeczne Warszawa dba o moją dietę, formę.
Wszyscy mieszkańcy Mokotowa są szczupli, wysportowani i szczęśliwi.
I szczęśliwi. Sporty wodne na wakacjach lubię praktycznie wszystkie. I te nad wodą, i te pod wodą. Ale nie, no przesadziłam, że wszystkie, bo w większości nie umiem. Dobra. <laughs>
Ja większość umiem <laughs> sportów wodnych.
No właśnie, opowiadaj. To opowiadaj o tobie.
Chyba nie ma... Nie.
Żeglowanie, żeglowanie. On umie w żeglarze.
No ale ta...
On umie w żeglarze, on umie w żagle. Więc on umie w katamaran, umie w windsurfing, żaglówki.
Żaglówki, windsurfing, żaglówki, to wszystko tak.
On to wszystko umie.
Całe, całe, całe życie.
A ja siedzę jako balast. Ja siedzę jako balast.
Nie, jako...
No balast robię to po prawej stronie, po lewej stronie.
To nie jest balast mężczyzn. Nie, nie. Ja jestem kapitan, ty jesteś załoga.
Tak, jestem majtek.
Majtek. I to jest bardzo ważne na tych sprzętach.
Czyli żeglowe sporty lubimy, ale lubimy też motorowe skutery.
Ale też motorowe, narty wodne, skutery, różnego rodzaju seaboby, różnego rodzaju deski elektryczne, takie.
Nie umiemy, jak to się nazywa?
Posłuchajcie, tego co tak fruwa.
Tego u góry, kitesurfing.
Kitesurfingu nigdy nie próbowałem, ale
Ja nie umiem też surfingu i windsurfingu ja nie umiem.
kitesurfing i windsurfing to ja od małego już, chyba od, nie wiem, od 12 roku życia tym bawiłem się, ale zaczęliśmy nurkować.
Razem zaczęliśmy nurkować. Nurkowanie super jest, ale jak teraz jest Krisulek, no to nie robimy głębokich, tylko snorkeling.
Snorkeling, no nie, no wszystko. Inaczej.
Paddleboard. Lubimy my ogólnie, jak latamy na te wakacje takie, powiedzmy sobie, wyspiarskie, które kochamy, no to tam jakby aktywnością są sporty wodne właśnie.
I czego ja nie lubię? Nie lubię pływać w morzu. Powiedzieć dlaczego? Bo słabo pływam. Mimo to, że świetnie żegluję, słabo pływam. Nigdy nie nauczyłem się dobrze pływać. Pływam oczywiście i ten, jako tako.
Jako tako. W sensie nie toniesz,
Moja żona płynie dużo lepiej. Mnie pewnie utrzymuje tłuszcz na wierzchu i to jest fajne, bo to pomaga.
ale doskonale idzie Ci nurkowanie za to.
Znaczy, inaczej, zawsze potrzebuję mniej balastu niż ty.
<laughs> 5 metrów, proszę. 10, proszę bardzo.
I tyle. To tyle.
Relaksuje się i opada po prostu.
Tak.
Bardzo dobrze.
Ale uwielbiam spacerować po plaży. I wtedy mogę...
A, to ze sportów wodnych spacer po plaży.
Tak, spacer po plaży, bo ja wtedy spaceruję, bo posłuchajcie, nie ma nic lepszego idąc po plaży. Jak się idzie blisko ten, to odbija ta i opala się ładnie człowiek, całe ciało.
Tak, od dołu się opalasz.
Idealnie.
Jesteś tak pięknie opalony od dołu.
Szkoda, szkoda, wolałbym być wysportowany niż opalony, no ale przynajmniej opalone ciało.
Lepiej jedno z dwóch. Wygląda smuklej.
Pamiętaj, smuklej, zdrowiej, smuklej, podobno czarne wysmukła.
Zdrowiej. No, tylko staraj się, staraj. Przypomniało mi się, wpadka wakacyjna, Bali.
Bali. Tak, wpadka wakacyjna Bali. Nasza podróż poślubna.
Bali.
I dlatego w życiu nie pojadę na Bali.
Nigdy nie pojadę na Bali. Nie dam Bali drugiej szansy. Jest za daleko i za brzydkie.
Ja też.
Nie przekonało mnie, nie kupiło, w ogóle nie chcę tam jechać.
I lało, posłuchajcie. Byliśmy w najlepszym czasie, gdzie niby była najlepsza pogoda, ale to takiego...
Ale syf był. A była najgorsza. I to w podróży poślubnej. Co za syf.
Ale posłuchajcie, nie ma takiego deszczu.
Wreszcie nam się to przypomniało.
Tak, to jest tak jakby wiadrem wody wychodzisz i wiadro wody na łeb ci ktoś wylał.
Wpadka.
To jest masakra.
Nie no, pod prysznicem jakbyś szedł.
Nie myślisz, prysznic to jest rybka, nic. Pod taką tak to jest kaskada wodna.
Tak? Wodospad. Wodospad.
Tak, kaskada wodna jest, jak ma się w prysznicu. Tak jak z kaskady wodnej.
Tak.
Ogólnie
Albo poznajemy nowe miejsce, więc fajne to jest, albo wracamy do sprawdzonego, które też lubimy.
tak. Tak. Poza tym mamy zawsze, jak wyjeżdżamy z znajomych, mamy super znajomych, z którymi to jest też mega, bo to jest bardzo ważne i frajda.
Aktywnie inaczej spędzamy czas. Tak. Frajda. Z kim się leci?
Bezkonfliktowi, nie ma afer. To jest, bo pojechać z kimś, jak są afery w drugiej parze, to jest masakra. Mamy fajnych, paczkę fajną ludzi.
Tak.
Uwielbiamy. Nie, mamy wszystkie wakacje super.
Ale jak lecimy bez ludzi, to też super.
Jak bez ludzi też jest super. Ale ja nie mówię, że nie. Pamiętasz, na pierwszych naszych wakacjach kupiłem ci od razu znalazłem ci jacht. W Grecji.
Tak. Delikatna różnica.
Tak, to był taki plastikowy stateczek malutki.
Znaleźć plastikową łódeczkę.
Znalazłem na plaży i mówię, masz kochanie, to jest pierwszy jacht, który daję ci w prezencie.
Bo... A ja mówię, oby nie ostatni. I obyś ten, wiesz, miał w górę taki, jak to się mówi?
I to były też super wakacje.
No jak to się mówi?
Progres?
Tak, może być progres.
Wszystkie wakacje są cudowne. Z tobą, kochanie, zawsze.
Z tobą. Mm.
Znaczy inaczej, Myszko, ty jesteś, jakby nie było z wykształcenia pani po turystyce, ty potrafisz zorganizować wszystko,
Jak kłamie delikatnie drgami prawe oko. Dokładnie. Potrafię. Lubię. Ale ja lubię, żeby też coś zawsze się wydarzyło, żeby było ciekawie, żeby coś zwiedzić, zobaczyć.
lubisz, ty planujesz, ale
Czasem za dużo, no dobrze, no może.
posłuchajcie, mnie znajomi niekiedy pytają, gdzieś tam lecimy i jakieś pytania dają.
No.
Posłuchajcie, nie pytajcie mnie, nawet nie wiem, o której wylatujemy. Wiem, że danego dnia, nie wiem, w jakim hotelu jesteśmy, nie wiem, jakie restauracje.
Nic nie wiem.
Jak macie pytania, do Izabeli.
Dzwońcie do Izabeli. Ona wszystko wie.
Ona wszystko wie.
Wszystko zaplanowała.
Wszystko zaplanowane. Ja jadę w ciemno i wiem, że jest super.
No to jest moment, kiedy mogłeś mi za to podziękować właśnie.
Oficjalnie dziękuję mojej żonie za wszystkie wakacje.
No, i doceniasz to, tak?
Spędzone z tobą.
I doceniasz to?
I doceniam to.
I przepraszasz, że marudzisz.
I przepraszam, że marudzę.
O, nie spodziewałam się tego. A Wam dziękujemy za te wszystkie pytanka. Mogliśmy sobie fajnie powspominać też różne nasze wyjazdy. I co? Za jakiś czas zrobimy kolejne Q&A, tylko może w innym temacie.
Zgadzam się z tym, zgadzam się.
Fajnie było odpowiadać na pytania?
Nie na wszystkie.
<laughs> Były trudne niektóre, ale dziękujemy za te i trudne, i łatwe.
Były trudne.
A, i było jeszcze jedno pytanie, na które chciałabym bardzo odpowiedzieć, bo delikatnie podniosło mi ciśnienie.
Jakie?
Jak pytanie brzmiało?
A co to ma wspólnego z...
Wakacjami nic. Ale muszę powiedzieć tak, że zrobiłam karierę bez milionów mojego męża, natomiast mój mąż teraz robi miliony na mojej karierze. Dzięki naszej firmie janachowska.pl. Nie ma za co. Nie musisz dziękować. Pozdrawiamy Panią.
Posłuchajcie, taka jest rola inwestora.